Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Puszczy Niepołomice. Tutaj musimy mieć na uwadze to, że jest to trzeci sezon, więc zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Dopiero się rozkręcamy. W Pucharze Narodów nie idzie nam najlepiej, ale będą zmiany w składzie. Wejdzie Krakun, zagra z Verdongiem. Krakun wraca do składu. Fornalczyk zagra z Kądziorem. Tutaj wymienimy ich pozycjami. Kądzior zagra na prawej. Exposito jest podmęczony, dlatego zagra Listowski z Otuali. Zmienimy ich stronami. Odegaard, ale niech zostaną Pyrka. Na ten moment Bartosz. Alcho jest na wylocie. Bartosz wraca do składu na lewą stronę. Banku zostaje, Verdonk zostanie. No i chyba na ten moment tyle. Alen Smoliński, Piechota, tutaj Exposito. Może na was? Może na was? Patrzymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że oglądacie, komentujecie, subskrybujecie. Zapraszam Was na kolejny mecz, tym razem z Molnik. Tutaj no, 3 punkty są ważne. Przegraliśmy ze Spartą. Ja czekam ogólnie na pierwszy mecz sezonu. Pozyskaliśmy kilku graczy i jest potencjał tej drużyny, ale to, jak widzicie, jeszcze nie jest to. Ona nie jest tak zgrana, żeby zdobywać trofea w lidze. Musimy tutaj popracować jeszcze nad agresywnością, wyższy pressing troszkę. Te odbiory muszą być pewniejsze. Krycie, za dużo sytuacji, za dużo pozwalamy, żeby drużyny przeciwne kreowały sytuacji, ale piłka do Otualiego, Otuali zmienił stronę, teraz dobra piłka do Alena, widzi wychodzącego Listowskiego, do zagrania na drugą stronę do Kądziora, Kądzior tutaj, Kądzior z Alenem próbowali to rozwiązać, ale się nie udaje. No i niestety piłka Kądzior do Banku, czy znajdzie sobie miejsce na oddanie strzału? Tak jest, kolejny rzut rożny. Tym razem Banku próbował zmieścić futbolówkę między obrońcami. Banku czeka tutaj na jakieś wyjście zawodników. Jest Odegaard, przedarł się Odegaard, próbował dać strzał, ale Kolado chyba zablokował to wyjście. Fornalczyk, już podskoczył Fornalczyk.
To on ustawiony jest na lewej stronie. Banku, Listowski, Kądzior. Kądzior, dobrze, piłka do Listowskiego, Listowski, Kądzior, jest Allen, Allen, no i zabrakło dokładności, ale coraz lepiej wyglądają te akcje i nie wiem, czy Fornalczyk ustawiony na lewej stronie nie będzie wnosił więcej niż gdy grał po prawej. Może też inny przeciwnik, Kądzior. Tutaj rozważymy może sprowadzenie jeszcze jednego zawodnika na prawą stronę, a Fornalczyka przesuniemy po prostu na lewo. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Teraz Otuali. No, tym razem nie najlepsze podanie. Nie najlepsze podanie do naszego zawodnika, ale tak mówiłem, musimy tutaj troszkę wyższy pressing założyć. Tak jest. Wyżej podchodzić i próbować przejmować futbolówkę. Teraz Otuali jeszcze utrzymał się przy piłce. Dobrze Listowski. Listowski strzał, no i bramkarz klubu, z którym rywalizujemy, na razie spisuje się fenomenalnie. 21 minuta, a już kilka strzałów, które no, nie wiem, czy były bardzo ciężkie do obrony, ale na pewno ciężkie obronił. Teraz Fornalczyk próbował strzału z daleka, z prawej strony, nie tym razem. Hubert wybija tą piłkę. Zaatakował zawodnika Kądzior, próbując, tak jak mówiłem, od razu przejąć tą piłkę. Krakun. Jest Kądzior, wraca za Riklemi. Świetny powrót, ale to podanie Kądziora mogło się skończyć no, źle dla piłkarzy Puszczy Niepołomice. Listowski, delikatna wrzutka do Bartosza. Bartosz, Kądzior, przyspiesza Bartosz, ma sporo miejsca z przodu. Leciutka wrzutka tutaj w stronę Listowskiego, nieudana. Przejęcie, za dużo piłkarzy w środku, Kolado. Teraz niepilnowany Riquelme, muszą wracać piłkarze Puszczy. Dobrze walczą o tą piłkę w środku, o to chodziło. Kądzior. Na razie jeszcze nie stwarzają sobie stuprocentowych okazji, ale najważniejsze jest to, że mało okazji do pokazania się mają piłkarze zespołu przeciwnego. Teraz dobra piłka. No właśnie, mają jedną okazję, a było blisko bramki, było blisko pokonania Lawrowicza. Może czasem jedna sytuacja wystarczy tym zawodnikom, żeby zrobić przewagę w meczu. Teraz Banku podejmuje Banku samotny rajd.
Piłka do Listowskiego, Listowski strzał z daleka, no i znowu Hubert niewiele musiał zrobić, piłka minęła go bezpowrotnie nad bramką. Hubert będzie wznawiał grę od bramki. Riquelme to jest zawodnik, przez którego przechodzi większość akcji drużyny przeciwnej. Listowski. Otuali złapał tą piłkę. Otuali jeszcze kombinuje, do kogo zagrać. Wycofał do Odegara. Odegar. Piłka do Otualiego chyba to była zagrana, ale nie zdążył zawodnik, były zawodnik Borussii Dortmund, drugiej drużyny oczywiście, żeby tutaj coś zrobić z tą futbolówką. 0-0 po pierwszym połowie, ale wydaje mi się, że byliśmy zespołem przeważającym, że byliśmy zespołem, który utrzymuje grę, aczkolwiek nie może postawić jeszcze kropki nad i. Bartosz, Odegar, no i niestety ta wymiana skutkuje utratą piłki. Listowski, Otuali od razu chciał uruchomić Listowskiego, zauważył, że jest gdzieś tam luka, ale piłkarze naszego przeciwnika złapali tą futbolówkę. Teraz Krakun, Verdonk, Gar, Kądzior. I akcja znowu w stronę drużyny z przyjezdnej drużyny, która jest naszym przeciwnikiem. Puszcza Niepołomice. Kolejny raz po błędzie pomocników musi reagować Fornalczyk. Fornalczyk, a tym razem nie popisał się młody zawodnik Puszczy Niepołomice pozyskany w tym sezonie z Pogoni Szczecin. Kądzior. Dobrze, Alen. Verdonk. Daleka piłka do Banku. Złapał futbolówkę, przedłużył do Fornalczyka. Fornalczyk. Fornalczyk jest Banku. Spokojnie konstruują tą akcję piłkarze Puszczy Niepołomice. 65. minuta, bez efektów na razie. Bez efektów. No i pewnie jedna kontra postawi pod znakiem zapytania wygraną Puszczy Niepołomice. Manson. Teraz właśnie dzieje się to. Krakun, Labrowicz. Labrowicz w ostatniej chwili złapał tą piłkę. 69. minuta, na razie bez zmian. Kądzior, Opegar, Listowski, Kądzior.
Listowski, jest Bartosz, podłączył się do tej akcji. Bartosz długo niewidziany w składzie, no i jest niestety Otuali. Aladin, Lebin za Opegara, dostaje szansę. Hinokio, może Kacper Smoliński za Alena. Chyba tak, i Navas za Kądziora. Navas to jest taki nasz rodzynek, który w tamtym sezonie został odkryty w szkółce juniorów, no, przeszedł do podstawowego składu. Chwilę grał nawet pierwsze skrzypce, ale potem troszkę przygasł. Listowski z Aladinem. Aladin, Lebin, Lebin, jeszcze Lebin. No i tak mówiłem, to jest szansa dla tego zawodnika, żeby utrzymać się w kadrze, żeby pokazać, na co go stać. Listowski daleko wraca za piłkarzami rywala. Navas. Navas musi poczekać, wyczekać, utrzymuje się przy piłce Aladin. Aladin, Lebin, dobra piłka Lebin do Listowskiego. Listowski, mamy 1-0. 81. minuta, w końcu udaje się zdobyć bramkę, która daje nam prowadzenie. Lebin, autorem tego podania. No, może jednak będą z niego ludzie, może zagra na pozycji Opegara Piotrowskiego i tutaj może Piotrowski. Oj. Dobra, teraz wrzutka. Mamy 1-1. 85. minuta, niestety na spalonym zawodnik drużyny przeciwnej. Listowski, Pawłowski na razie bez zmian. To jest dobra decyzja arbitra. Verdonk. Jest Aladin. Aladin, jest piłka do Lebin. Lebin. Ajajajajaj, był bliski podwyższenia tego wyniku Lebin. No może będą z niego ludzie, może to nie jest stracony gracz, musi troszkę popracować nad celnością, nad dokładnością, ale założenia tego sezonu są takie. Wysoki pressing ustawiony, będziemy podbijać, podchodzić, próbować przejąć od razu piłkę. Nie możemy dopuszczać właśnie do takich sytuacji, musimy kosić zawodników już w Po przejęciu, po przejściu na naszą połowę, tutaj musi być od razu doskok. Statystyki: 9 strzałów, próby podań 77, ta celność, dokładność podań jeszcze jest problematyczna, ale zobaczcie, Ledeon znowu dostaje dobrą notę, Listowski, Fornalczyk troszkę gorzej. Tak mówię, jeszcze szukamy wzmocnień, jeszcze próbujemy różnych wariantów, tutaj wszystko się kreuje, tutaj wszystko cały czas jest ruchome i trwa. Mam nadzieję, że kolejne spotkania, kolejne odcinki przyniosą ofertę transferu za Nascimento, ok. Negocjuj, a może zaakceptuj. Nascimento od nas odejdzie. Tych zawodników mamy sporo. Oferta za Piotrowskiego. I teraz pytanie, czy chcemy Piotrowskiego sprzedać? Jeżeli mamy takich piłkarzy jak... No nie, chyba jeszcze nie. Zastanawiam się, ale chyba jeszcze nie. Piotrowski nie jest piłkarzem, który końcowy raport za Wdowiaka. Mateusz Wdowiak. Mateusz Wdowiak. Jean Carlos Kowacewicz, jest wspomniany Pik. Ten Wdowiak też nie byłbym złym posunięciem jako nawet napastnik, choć ja pamiętam go raczej jako prawego pomocnika. Dzień meczowy, dzisiaj spotkanie z francuską drużyną, które już pewnie odbędzie się w kolejnym odcinku, na który serdecznie zapraszam. No i zobaczmy jeszcze na kalendarz. Mecz z Widzewem pierwszy to będzie na pewno wydarzenie, no ale to wszystko zależy od tego, jak nasz zespół uplasuje się tutaj w tabeli przed sezonem turnieju. Jak widzicie, trzecia pozycja może być różnie. No zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wszyscy dostali, jak widzicie, szansę, ale może się to zmieni dzisiaj, jutro. Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się.